Hejka kochani, witam was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj z samego rana dostałam paczkę mikołajkową. Byłam w Rossmannie i kupiłam prezenty dla rodzinki oraz takie ozdoby świąteczne. To jest niby anioł. Bardziej mi to wygląda jak wróżka, ale niby jest to anioł w takiej spódniczce. Fajne, bardzo ładne. Ładnie się mieni, błyszczy. Tu jest też taka błyszcząca gwiazdka. Niestety jest ona tylko z jednej strony różowa, ale jak ją się zawiesi od tej strony, to będzie śliczna. I taka zawieszka, wieniec z śnieżynek. Ona też jest bardzo ładna. Od razu mi się rzuciła w oczy. No więc są tu takie trzy ozdoby. Z racji, że moje włosy wyglądają już tragicznie, to kupiłam takie coś. I to jest taki toner różowy blond. Zobaczymy, jak zadziała. I to jest taka butelka z takim właśnie płynem, z tymi pigmentami. I to można stosować z maską, z szamponem i jeszcze samą, także super. Zobaczymy, jak to zadziała. I otworzymy sobie szósteczkę mikołajkową z kalendarza. Już nie będę wymieniać produktów, które były, po prostu je zobaczcie. O, tu nie widać. Taki kremik był ostatnio. Otwieramy sobie szósteczkę, ona jest taka długa. O, to jest chyba błyszczyk do ust, ale jaki ładny. No, błyszczyk do ust, wanilia czekolada. Mega ma ładną grafikę, muszę przyznać. A zapach wanilia czekolada, no na pewno będzie ciekawy. Także tak się prezentuje nasz zestaw.
Testujemy sobie błyszczyk. On pachnie jak takie mleko, takie mleczko przez słomkę waniliowe, czekoladowe. No, tak jakbyście pili takie czekoladowe mleko. To jest dosłownie ten sam zapach. Identyczny. Bardzo fajny zapach. No i to ma taką tubkę. Taki różowy. On jest bezbarwny, bo teraz sprawdzałam, ale mega ładnie się błyszczy, także polecam. Super.
W ogóle patrzcie, jaki mega ładny świąteczny woreczek.
No strasznie fajny wzór. Ogólnie, słuchajcie, zrobiłam ten toner. Efekt jest, ale jest no niewielki. W kamerze go nie widać, ale ja widzę, że ten kolor jest taki bardziej pod brzoskwinie, coś tego typu. Troszkę mi kolor wyrównało. W kamerze widzę, że bardziej mi widać odrost. Ale troszkę mi go wyrównało i zobaczcie, że w tym miejscu jest taki troszkę różowy. No i znowu w kamerze go nie widać. Nie no, troszkę widać, ale u mnie w realu to bardziej widać. No i tak to wygląda ogólnie. Wygląda to spoko. Wydaje mi się, że jak będę go stosować regularnie, to będzie to bardziej widać, ale jestem zadowolona. I w ogóle mam piżamkę w pierniczki, zmieniłam sobie.